Dobra, wchodzimy. Dobra, wszyscy razem, siemano, z tej strony KaloX. Ogólnie dzisiaj, słuchajcie, nagrywamy z chłopakami film, jest ze mną Piotrek i Kamil.
Siema.
I Kamil, przywitaj się, Kamil.
Dobra. Ja robię... Siema, ja robię start.
Dobra, ogólnie o co chodzi w dzisiejszym filmie? W dzisiejszym filmie, słuchajcie, siedzimy sobie w namiocie. Kto dłużej wytrzyma, potrzymaj Piotrek, bo tu trzeba zasujnąć. Potrzymaj. Ogólnie, słuchajcie, robimy dzisiaj taki film właśnie.
Siemano.
Dawno nie było takich filmów, bo był sam farming. Dobra, ile to już, Kamil, siedzimy?
15 sekund.
No właśnie. Ogólnie tak, jest mega gorąco.
Jest to trochę.
Słuchajcie, jesteśmy tutaj.
No.
Zostawcie lajka i suba, jeżeli chcecie więcej takich filmów.
Kurde.
Dzisiaj jesteśmy wszyscy w trójkę. Właśnie są chłopaki.
O.
Mamy coś tutaj do chłodzenia, bo jest troszkę wody, ale jest mega gorąco. Ogólnie od tyłu, od góry też odchyliliśmy sobie, słuchajcie, ten. Te właśnie, no.
Żeby nie stało,
Taka była tutaj folia,
Tak, tu
żeby minimalnie
że...
przez to nie...
trochę było chłodno,
Tak,
Ale nawet mi...
chłodniej,
żeby, tak.
I żeby powietrze nam wlatywało.
żeby nam się nic nie stało.
Tak, ale żeby też, ale to też bardziej gorąco jest, bo słońce wpaduje w ogóle. Dobra.
No nie no, trochę tu wieje, weź zobacz.
Ogólnie tak, ile już jesteśmy tutaj na tym?
Powietrze.
Prawie minutę.
No właśnie, prawie minutę. Ja bym ogólnie ustawił sobie tutaj ten telefon. Ogólnie, jeżeli chcecie kolejny taki film właśnie jakiś, z jakimś wyzwaniem czy z czymś, to słuchajcie, chodź tu Piotrek się pokaż, to słuchajcie, zostawcie tutaj 5 lajków w górę i będzie kolejny taki film.
Już jesteśmy minutę.
Dzisiaj jesteśmy pierwszy raz w trójkę.
O.
Ogólnie o co chodzi z gameplayami z 20, spokojnie będą już niedługo, jak pojadę do Kamila. Chodź tu się Piotrek pokaż, bo cię nie widać. Ogólnie nagrodą, nie powiem wam co jest, ale pokażę wam na końcu filmu.
Jo. Kto wygra, ten to dostaje.
Tak, kto wygra. Ogólnie jest to ode mnie, tak, właśnie ta nagroda, a może u mnie zostanie, no. Dobra. Mamy tutaj też trochę wody, wam mogę w sumie pokazać. Zobaczcie, właśnie w tym namiocie, bo trochę napadało z deszczu.
Żeby... Czekaj. Czekaj, a daj.
Ale ja nie marnuj. No, Piotrek trochę pomarnuje, ale no, ja bym to zostawił sobie na później, bo...
O, no.
Oczywiście Piotrek, zdejmowanie koszulek, ty też Kamil nie wchodzi w grę, bo to wiesz, lepiej nie. Lepiej nie na wizji.
<laughs>
No jest mega gorąco.
Poza wizją.
Prawie 2 minuty tu jesteśmy.
Mhm.
No już 2 minuty.
No.
2 minuty właśnie są. Proszę.
A ja nie mogę.
Czekaj, tak może pokażę, będzie. O, no. No dobra, jesteśmy tutaj 2 minuty.
No. No i się też się Piotrek pokazał na kanale.
A,
Dlaczego cię Piotrek nie było?
Nie wiem.
bo nie chciał przyjeżdżać.
Ale odpowiedź. No.
No i on też nie przyjeżdżał.
A i oczywiście jak będą cięcia, to znaczy, że my nie będziemy wychodzić z tego, z namiotu.
Tak. Nie będziemy. Ogólnie słuchajcie, my to nagrywamy jak trwa maraton z Odrolnika, ale spokojnie, maraton jeszcze będzie trwał. Właśnie tylko to wrzucimy sobie po Odrolnika do odcinka. Trochę tego nie przemyślałem, bo nie będę miał wtedy ten pamięci, żeby nagrać Odrolnika.
I to jest myśl.
Dobra.
O kurde. Ile my już tu siedzimy?
No 3 minuty będzie.
No.
Mhm. Wiecie co ja nam proponuję?
Bardzo gorąco się robi.
Pogranie w papier, kamień, nożyce.
Nie łeb nas zaczyna boleć.
Dobra, ja się w sumie położę.
Ej, ale my tu możemy patrzeć, bo my w sumie zaczęliśmy film wtedy, kiedy ja zastartowałem.
No wiesz, ale to trochę opóźnione, bo...
No trochę później włączyłem, ale jest tak samo. 3 minuty i tutaj film trwa też 3 minuty.
O kurde. Podłoga jest trochę wilgotna, w cieniu przynajmniej. O.
Szkoda, że...
Dobra, teraz nas nie widać. Letko tylko mnie widać, bo ja sobie coś tu będę ogarniał na telefonie.
I mnie... A, no ta, ty możesz. Ej, obejrzyjmy jakiś film na YouTubie.
No. Dobra.
Włączmy na przykład KaloXa.
A, on ma internet?
A ja nie wiem, czy mam internet.
Mhm.
Zwłaszcza jeszcze w tym namiocie. Nie mam.
To pograjmy w jakąś gierkę. Masz jakąś grę fajną?
No 3 osoby. Możemy, ja z Kamilem, potem z Piotrkiem w Cymbergaja sobie zagrać.
No, dobra.
Ja nie.
Ja nigdy w to nie grałem w sumie.
Ja nie.
Pokaż widzom tutaj Cymbergaja. Cymbergaja tak zwanego.
Ja nie chcę grać, gdzie ja idę?
O, mamy taką grę.
Ej, ja...
No. O, Piotrek może trzymać nam ten telefon.
Bo ja sobie tutaj ostatnio grałem.
Połóż go tak, jak to się będzie grało w sumie.
Tego włączę na łatwy.
Bo ja chciałem iść się bo ja chciałem się położyć, ale jak nie mogę, to nie.
Wyjdź, jest.
Jak to tu będziecie to widzieli? Hu, ale...
O kurde, sorry!
Co ty widzom tu robisz?
Sorry, sorry, sorry.
Nie bij widzów. No.
O, prawie, jesteśmy 4 minuty.
Mhm.
Prawie. Dobra.
A stoper ci się nie wyłączy.
2.
Dobra, tutaj połóż telefon, tak?
Nie.
I ja chcę czerwonym.
Tak, żeśmy widzieli. Ja zielony.
I
Piotrek, tak, żeby było widać.
O, widać, widać, dobra.
Dobra. Pyk, pierwsze gry.
Ej, ja w to nigdy nie grałem.
Jest ciężko. Jest.
A ja, no wiesz, no
Pierwszy punkt dla mnie.
Trzymaj to.
Co trzymaj, ja gram.
Ale drugą rękę masz wolną.
Ej, ja w to nigdy nie grałem, nie wiedziałem, co to jest za gra nawet.
Nie.
O fuck.
Sądarką.
Ja, ej, dziwnie się...
Dobry.
Ej.
Ja już w to grałem w realu.
No ja też. Ej. <laughs> Ale jaja. Ej, dziwnie trochę. A bo ja nie mogę do ciebie wyskakiwać. A, strzeliłem! Ej, ty chyba sobie sam strzeliłeś, no.
Już jestem cały spocony.
Aj.
Nie, ja nie mogę grać.
No to wychodź.
Dobra, pokaż tu widzów.
Dobra.
Ale telefon nam zostaje, bo musi być stoper.
No wiem.
Ej, trochę chyba przewiewa.
Uwaga, wchodzę stoper, jest 5 minut.
O!
Ja chyba odpadam, nie?
No to odpadaj.
Nie. Nie, posiedzę jeszcze.
Film nie może być za długi.
Może zrób cięcie.
W sumie wiecie co, robimy cięcie i widzimy się za chwilę. Jakby ktoś odpadał, to ten. Bo tam woda jest, bo...
Dobra, witamy was znowu.
O, dobra, siemano.
Już mamy, o, już wam pokażemy i
Jezu,
Pokaż.
mamy 7 minut już tutaj.
pająk!
7 minut jest. No dobra, jest 7 minut.
O.
Piotrek, cicho.
Pająka zabiłem.
No. Ogólnie nie wychodziliśmy.
Nie, nie jest ani otworzone. Nie, tam jest otworzone tylko.
No.
No i to nam przez siatkę wbiewa.
No bo tam się nie da dosunąć.
Dobra, mamy letką klimatyzację.
Jeszcze patrzcie, wam pokażemy, że jest o tak domknięte, nie do końca i że nie tak nie rób, bo tak nie do końca musi być, żeby widzowie wiedzieli, że my nie wychodzimy, no.
Nie. O, domknąłem. A.
Także tak jak było, to tak jest, właśnie nie wychodzimy. No tutaj Piotrek leży. Nie no, możecie wyjść jak chcecie, no.
Tak.
A to nie.
<laughs> Tak, żeś wygrał.
Ej, w sumie wiecie co?
Ale ty musisz wygrać, tak to nic nie dajesz, nie?
Wy jesteście braćmi.
No i...
Zrobię pojedynek braci. Wyjdę.
Nie.
Ty?
Nie.
W sumie tak mocno jeszcze nie jestem spocony.
Ja jestem.
A ja skleiłem.
Chłopie, będę śmierdział.
Zaraz będzie coś śmierdziało.
No właśnie.
Piotrek, nie pierdź tu. Przecież bąka tu nie puścił.
Dobra, to gramy w coś. Ja zobaczę, co ty tu masz na telefonie ciekawego.
Giereczki ciekawe.
Jesteśmy już 8 minut i 30 sekund. Pokaż giereczki.
Może sobie w Minecrafta pogram.
Dobra, no to pograj w Minecrafta, ja niestety nic nie mam. O, teraz jak wieje, to jest fajnie.
O, na mojej wiosce jest git.
Może pokaż tu. Ja ponagrywam, jak ty grasz w Minecrafta, ziomek. No, to jest kino, ziomek. Zamknij się.
Kurde, itemy znowu mi cofnęło. Co za gówno. Gówniana ta gra. Ja nie mogę, dobra.
Widać dobrze?
Dobra, poranny skok z budynku.
Ej,
Chyba nie widać.
ej, ty się robi.
Poranny skok z budynku. Wow.
Pojedynkę.
Kurde, nie trafiłem do tego.
Ej! Robimy pojedynek, że jak ktoś wygra w Cymbergaja,
Dobra. No.
to ten, jak ktoś przegra, to ten wychodzi. Robimy, żeby film za długo nie trwał.
Dobra, ja chcę pierwszy grać.
Nie.
Ja chcę pierwszy.
Dobra, to Piotrek gra ze mną.
Nie. Ale ja nie chcę tu siedzieć.
No to możesz przegrać.
No to dobra, grajcie wy.
Dobra, to ty
Ja nie.
Czekaj, wejdę w
trzymaj nam kamerę.
Piotrek, wiesz gdzie mam gry?
Cymbergaja.
To ty trzymaj nam kamerę.
Wiem.
Piotrek, wiesz gdzie mam gry? O, to...
Czekajcie, jak Piotrek znajdzie, to my wrócimy.
Nie mam.
Dobra.
Dobra, wróciliśmy.
No nie, co się włączyło? Brawl Stars.
Dobra.
Dobra, wyłącz Kamil, bo my tutaj szukamy i...
Ja wiem w czym.
Dobra, nadal cięcie. Jak będzie, to się widzimy.
Widać? Dobra, wróciliśmy, ja gram z Piotrkiem w Cymbergaja.
Ha.
Piotrek strzelił już gola, ale dobra, tak łatwo.
Ja nie gram, więc trzymam kamerę.
No, kum.
O, teraz się trochę chłodniej. Ej, deszcz zaczyna padać, czy mi się wydaje?
Nie, żeby padało. Znaczy nie, żeby nie padało.
Bo my tutaj mamy odkryte i będą jaja.
Ej, ale to nas ochłodzi w sumie.
No, będzie deszcz.
Jest! Jest! 3-1, mamy to!
Dobra.
Jest.
Ej, no to było przez nieuwagę, no.
Orientuj się. Pamiętaj.
O, sam się wbił!
Dwa samobuje!
No nie kur...
<laughs>
Prawie.
Ej, nie! Czekaj, bo Piotrek wykorzystuje moją nieuwagę. 6 do 3, a do ilu tu się gra?
Do 7.
O kurde, to muszę uważać.
Uwaga! Kamil, bo wyjdzie! Kamil, nie wychodź! Kamil wyjdzie. Kamil wyjdzie.
Ja!
Byłaś!
Czyżby Kamil musiał wyjść?
I to mój pomysł, dobra. Wychodzę, ale dobra,
Nara.
Co?
wychodzę.
Co?
Wychodzę.
Ej, ej, poczekajcie, zrobimy na chwilę cięcie.
Ej, odsuńcie się, żeby wam... Dobra, ja już ogólnie wychodzę.
A, Kamil.
Dobra,
Kamil wychodzi.
Teraz my gramy, teraz...
teraz wy gracie.
No właśnie, jak przegrasz, to wiesz.
Dobra, muszę szybko
Dobra.
To sayonara.
wyjść.
No Piotrek wygra niestety.
Ej, zamknij tutaj wam, Kamil.
Odblokowałeś?
Tak.
Dobra.
Dobra, zaraz tam tą siatkę zamknę.
Kurde.
Dobra. Shit, Piotrek już wygrywa.
Jest. Jeszcze 6.
Ej, Kamil, wiesz co mnie zniszczyło?
Co?
To, że ty powiedziałeś, że do 7 tylko.
Co?
Pokażcie wy mnie tu, a kto trzyma kamerę?
Ja.
Mhm.
Shit.
No nie!
Co jest?
Ej, ale teraz
Ej, to była...
Jest, a co jest?
nie gramy na odpadanie.
Ej, no!
Ej, teraz nie gramy, że ktoś z was wychodzi, tylko że tak po prostu, no.
Nie no.
Też, że ktoś
Nie no.
Tak.
wychodzi.
No dobra.
Jakby
A, ja przygotuję nagrodę.
ja już wygrywam.
Kamil już poszedł po nagrodę.
Po nagrody.
Napiszcie mu w komentarzu, czy widać. Kurde! Dobra.
Nie! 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 Nie, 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 nie! No.
Giń! Kurde.
Jest 5-5.
Mamy remis.
Jest już!
Kurde, Piotrek, jeszcze jeden punkt i ja wychodzę!
Jest! Wygrałem!
Widzowie, Piotrek wygrał nagrodę, a ja... Czekaj, pokażę was tak z daleka. A ja przegrałem, co jest? Ej!
Mówię, że to wygram.
O, pokażę teraz pana, który wygrał. O.
Yo. Yo.
Dobra, chyba trzeba Kamilowi powiedzieć.
Ja słyszałem.
Kamil.
Wygrałem, szykuj nagrodę dla mnie.
Dobra, czekajcie. To tam w namiocie wam dam, tylko czekajcie, muszę coś przygotować.
Yo, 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 yo. Nie no, ja już to sobie
Wygrałem. Mówię, że wygram i wygrałem.
Dobra. Dobra. Proszę bardzo, tutaj są widzowie.
O nie,
O.
Co?
Zetor jedzie z przyczepą.
Proszę bardzo, Piotrek czeka.
Ej, Kamil, Zetor z przyczepą.
Wiem gdzie. Patrzcie, Piotrek wydał to pistolet na kulki oraz kulki, więc bardzo proszę, Piotrek. I wy wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i suba. I nie zapomnijcie, słuchajcie, oczywiście, żeby wpaść na mój Instagram, czyli na Instagram Kamil Podłoga, Kalo Podłoga.
Halo,
Wpadźcie na kanał do Piotrka, Piotrek, Paula i ja się z wami żegnam następnego filmu.
Nie.
Trzymajcie się.
Piotrek 213.
A, Piotrek 213 i ja się z wami żegnam.
Do mnie też na kanał Kamil 123.
Do następnego filmu, trzymajcie się i na razie i cześć. No siema, powiedzcie czy coś.
Siema, no.
Siema.